Ryszard Rembiszewski, dobry wieczór. Witam Państwa w poniedziałek dziewiątego stycznia i zapraszam dziś na dwa losowania Multilotka i Twojego szczęśliwego numerka. Mam nadzieję, że rozpoczynający się tydzień przyniesie Państwu wiele szczęścia w grach liczbowych prowadzonych przez Totalizator Sportowy. Zapraszam na pierwsze dziś losowanie, losowanie Multilotka. W kasecie maszyny losującej znajduje się osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwolnienie blokady. Rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. jeden, dwadzieścia trzy, trzydzieści, sześćdziesiąt siedem, trzydzieści dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt sześć, czterdzieści cztery, dwa, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt osiem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, dziesięć, dwadzieścia dwa i pięćdziesiąt trzy. To było losowanie Multilotka. Ja przypomnę Państwu, że w tej grze wysokość wygranej zależy od osoby zawierającej zakład, od tego, ile liczb skreśli i za jaką stawkę zagra. A teraz zapraszam Państwa na kolejne dziś losowanie. Będzie to losowanie oczywiście Twojego szczęśliwego numerka. W kasecie maszyny losującej znajduje się czterdzieści pięć kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta. Zwolnienie blokady. Rozpoczynamy losowanie czterech liczb.
Oto wylosowane liczby. trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, jedenaście i osiem. I kolejne losowanie. W kasecie jest trzydzieści sześć kolejno ułożonych kul. Zwolnienie blokady. Rozpoczynamy losowanie jednej liczby, czyli Twojego szczęśliwego numerka. Twój szczęśliwy numerek dziś to trzy. Zanim powtórzę Państwu wylosowane dziś liczby, informuję, że trwa sprzedaż loterii pieniężnej totalizatora sportowego. Jest to loteria Zodiak. A teraz powtarzam wylosowane liczby w poszczególnych grach, zaczynając od multilotka. jeden, dwadzieścia trzy, trzydzieści, sześćdziesiąt siedem, trzydzieści dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt sześć, czterdzieści cztery, dwa, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt osiem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, dziesięć, dwadzieścia dwa i pięćdziesiąt trzy. Twój szczęśliwy numerek trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, jedenaście i osiem. A Twój szczęśliwy numerek dziś to trzy. I w ten sposób nasze pierwsze spotkanie w tym tygodniu dobiegło końca. Zapraszam jutro, dwudziesta pierwsza trzydzieści, tak jak i dziś Multilotek i Twój szczęśliwy numerek. Spotykamy się w studiu Lotto, dwudziesta pierwsza trzydzieści. Zapraszam, a teraz już się żegnamy. Dobranoc Państwu.